Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na nowy vlogmas. Od razu zaczynam w samochodzie, dlatego że jadę po moją jedną babcię i razem z nią jadę do drugiej babci do szpitala, potem jedziemy sobie na obiad i tak dalej, więc trochę będzie się działo. Koniecznie zostawcie łapkę w górę na rozpoczęcie tego vlogmasa i zobaczcie, jakie mi się w ogóle zrobiły dzisiaj loki. Nie mogłam znaleźć szczotki, więc powiem szczerze, że jak się obudziłam, to nawet włosów nie uczesałam, bo śpię w koku i zawsze mi się tak fajnie zakręcają. Niestety nie trzyma się to za długo. No dobra, no to jadę i do zobaczenia. Przyjechałam właśnie na obiad, jedziemy z babcią, pokażę Wam zaraz, co mamy dobrego. Mikołaj nas wita. Zobaczcie, jakie fajne czekadełko. W słoiku różne pasty, żeby sobie posmarować bułeczkę. I zamówiłam też lemoniadę cytrynowo-malinową na gorąco. Super rozmaryn smakuje w tego typu herbatkach. Już nieraz takie piłam, więc czekamy na jedzenie. Babcia ma żeberka, a ja mam bitki z jelenia z kluseczkami dyniowymi, więc jest smakowo. Witajcie, siemanko, w mojej kuchni, nie no, żartuję, w moim samochodzie. Właśnie wracam do domu, jestem po jedzeniu, najadłam się jak dzika, że tak powiem. I jadę teraz do mojego cacątka, cacuszka, panduszki, bo słyszałam, że za mną tęskni, więc chwilę z nią spędzę czasu, a potem wybieram się na miasto jeszcze. Muszę na początku zawieźć paczki, wasze zamówienia z mojego sklepu Glambella, a następnie jakieś zakupki, myślę, że ubraniowe, więc na pewno Wam coś ponagrywam. Ktoś się mnie ostatnio pytał, czemu ja w okularach chodzę. Powiem Wam, że po prostu jak jest rano, no to świeci bardzo mocno słońce. I założę sobie te okulary na głowę, później zapominam ich zdjąć. Taka jest przyczyna tego. Więc myślę, że można to podsumować krótkim zdaniem. Ładna wiosna tej zimy. Cześć, Luniu, witam Ciebie. Chodź, chodź ze mną. Powita mnie mój cacuś. Ojej! Chodź, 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 chodź. No, czy ty byłaś dziś na filmie? Byłaś dziś? Cześć! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Piwek też, tak, wszyscy czekają, moje ciacia. 17. Co my tu mamy? Uuu. Pierwsza rzecz to zestaw kosmetyków z ceramidami z firmy Dr. Jart. Jedną ręką ciężko się otwiera, ale może się uda. Co mamy w środku? Maseczka. Chyba taka maseczka mi się w jakimś kalendarzu adwentowym trafiła, a to w ogóle są kosmetyki koreańskie. Słyszałam, że bardzo dobre. Krem, całkiem spora tutaj pojemność, bo 15 ml. Serum i chyba jakiś tonik, co? Dokładnie tak, więc taki zestawik. A kolejną rzeczą, która tutaj się znalazła, zobaczcie, jak się fajnie kalendarz adwentowy odbija, jest to świeca z Bath & Body Works. Bardzo lubię tą firmę i tutaj mamy lemoniadę arbuzową, więc super zapach i w ogóle opakowanie też mi się bardzo podoba. Zobaczcie, z takimi złotymi drobinami. Otwieramy kalendarze. Dzisiaj zaczniemy nietypowo od kalendarza kosmetykami, tego różowego. Mowa o różu i mamy tutaj akurat róż, więc śmiesznie. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda jego odcień. Taki dość jaśniutki. Nie jest jakoś mocno widoczny na skórze, więc do dziennego makijażu idealnie nada się. Kalendarz z żelkami. No i kochani, nie piszcie mi, że nie otworzyłam jakiegoś tam okienka, zanim nie obejrzeliście na przykład trzeciego vlogmasa, no bo po prostu te okienka tak się do środka wcinają, że nie widać, że to było otworzone, a dużo jest takich przypadków. I otworzymy teraz 17 oczywiście, czy coś nowego. Takich chyba jeszcze nie było, po prostu misie żelkowe. Mój ukochany domek i 17 czeka tutaj ładnie na nas. Dzisiaj okienko, powiem Wam, że nie za ciężkie. Jestem ciekawa, co tu znajdziemy. Nie wiem, coś obstawiam, że to może być pędzelek, który już kiedyś był. Zgadnąć mi się nie udało, ale mamy tutaj metaliczny produkt do ust. Metallic Unicorn Lips, a nazwa to Fantasy. Zobaczcie, tak się przedstawia. Pięknie odbija światło, prawda? Kalendarz Fit. Jedno okienko zostało mi do odnalezienia, jeszcze go nie znalazłam, ale nie bójcie się, na pewno pod koniec vlogmasów zrobimy taki odcinek, gdzie rozwalamy wszystkie kalendarze adwentowe. Jeżeli coś uciekło, jeżeli coś spadło, to na pewno to znajdziemy. Proteinowy batonik o smaku orzechowym. 17 w biżuterii. Palcami dużo gorzej mi się otwiera, ale powiem Wam, że gdzieś zgubiłam mój przyrząd. Będę go jeszcze szukać. Zawieszka, trafiła mi się dzisiaj taka pacywka. Kalendarz kąpielowy. 17. Uuu, pastylka. Coś zamiast kuli do kąpieli, czyli taka pastylka musująca o zapachu Winter Fantasy. Taka miniaturka. Fajnie. Ten kalendarz z Bomb Cosmetics i kalendarz z Revolution Domek to są moje dwa ulubione kalendarze w tym roku i dzisiaj mamy kolejną kulę. Kula do kąpieli jest dwukolorowa, pomarańczowo-różowa z takimi złotymi, fajnymi wzorami brokatowymi, zawijasami i przecudnie pachnie, co najważniejsze. Kalendarz rosmanowski jedzeniowy. Dzisiaj bardzo, bardzo ciężkie okienko. Co to jest? <gasps> Pistacje! Uwielbiam pistacje! To są moje ulubione orzechy. Jakie są wasze ulubione orzeszki? Jestem bardzo ciekawa. Ja nie przypadam za włoskimi. W dużej ilości nie są za dobre. Herbatkowa 17 i dzisiaj mamy herbatę Jagodowe Marzenie, więc z nazwy brzmi całkiem smakowicie. Kolejny kalendarz z jedzeniem, Zipzein. Mam nadzieję, że dobrze to sobie przetłumaczyłam. Znaczy mówię tak z głowy, ja miałam niemiecki w szkole, wiecie jak to w szkole, uczy się człowiek w szkole. No i nie zawsze, że tak powiem, się nauczy, więc chyba trzeba by samemu rozpocząć naukę niemieckiego. Coś czekoladowego, jedna sztuka. Otwieramy, coś do jedzenia, to na pewno. Pierniczek, uwielbiam takie, na opłatku najlepsze. Jaki dobry, produkty bio. I mam tutaj już wzór choinki. Ukochane, najlepsze soki owocowe w szklanej buteleczce, Rotbäckchen. Uuu, klasik. Dawno klasika nie było.
Więc fajnie. Ostatni kalendarz na dzisiaj to Toblerone i słuchajcie, mamy żółtą wersję. Kalendarz pieskowy, który tutaj widzicie, też zostanie otworzony już na dniach, już niedługo, tylko po prostu tu jest tyle tych okienek, że pozwolę im otwierać więcej, będą na pewno bardziej zadowolone. Tu są moje produkty z kalendarzy adwentowych. Jestem ciekawa, co najbardziej Wam się podobało. Ja bym powiedziała w sumie, że kula, ale jednak wybiorę pistację, bo naprawdę bardzo je lubię. Głosujcie w komentarzach na najlepszą rzecz z kalendarzy z dzisiejszego dnia. Folię wyciągasz? Chodźcie. To jest wielki... Aha. Chcesz się bawić. Wielka folia bąbelkowa, a panda chciał gryźć, rozwijać. Bawimy się. Bawimy się. Gryzak. Dawaj. A czemu ty mi palca gryziesz? Wiesz, że mam pod tym? Diabeł! To jest diabeł! Patrzcie, to jest jej zabawka ulubiona. Paczki przygotowane do wysłania. Zaraz będziemy zawozić. Spora torba. Witam Was. Ja znów w samochodzie. Dzisiaj chyba jakiś vlog samochodowy. Przyjechałam właśnie do galerii. Powiem Wam, że święta, święta to zawsze jest problem z zaparkowaniem, ale udało się. Więc pomierzymy jakieś ciuchy może. Popatrzymy, co ciekawego w sklepach. Znalazłam super czapkę w Reserved. Szukałam czegoś właśnie w neonowym kolorze. Tutaj może mi światło odbija. Ale w każdym razie jest bardzo, bardzo milutka. Jest nawet cienka, nie jest taka gruba, więc mega mi się podoba. O, tu się w świetle dobrze odbija jej kolor. Postanowiłam przymierzyć jeszcze spodnie z gumką w pasie, takie niby dresowe, ale niekoniecznie. W ogóle mi nie leżą, za krótkie są, ale znalazłam coś tego typu. One są troszkę jak taki sweterek, jak szalik. Są mega wygodne, bardzo mięciutkie i na tym mi zależy, bo jakoś się ostatnio źle czuję w dżinsach obcisłych. Nawet nie są krótkie, ja mam mega długie nogi, więc muszę po prostu 100 spodni przymierzyć, żeby mi pasowały. Taka jest faktura. Fajne nawet. W kropie teraz będę mierzyła materiałowe spodnie w kratkę, w paski i wzięłam tak dla testu jaśniejsze. Zobaczymy, jak będę w nich wyglądać, bo zawsze mam ciemne spodnie. Te niestety są za krótkie, ale w ogóle to jakoś dziwnie się układają i są za małe moim zdaniem, a to są elki. Czy przytyłam? Chyba tak. <laughs> To są spodnie w kratkę. Już mi się o wiele bardziej podobają, ale kończą się w dziwnym momencie i strasznie mi nogę wykrzywiają, ale też mam wrażenie, że w kropie czy w hausie to są takie trochę zaniżone te rozmiarówki, więc nie biorę ich, ale są fajne niestety. Nigdy nie noszę białych spodni, ale te wyglądają spoko, jednak nie na tą porę roku, <laughs> dlatego że stawiam na praktyczność, żeby się nie ubrudzić, wiecie, błoto i te sprawy. Też są trochę krótkie, no ale jakoś bym to przebolała, bo do butów na wiosnę trochę kostka może wystawać. Jesteście team spodnie jasne czy ciemne? Piszcie. Świąteczne dekoracje w galeriach, Bombilla. Jestem teraz w Rossmannie i to jest logo Rossmanna i wiele osób mi napisało, że mój wzorek z paznokcia przypomina to. Ja tam podobieństwa nie widzę, ale może ktoś jeszcze widzi. <laughs> Świece z Yankee Candle z Home Collection, czyli jakby z takiej tańszej linii. Są teraz dostępne w Rossmannie, ale tutaj nie widzę wszystkich zapachów. Kurczę, niedobrze. Podobno są 4, ja widzę tylko 2. Może wybiorę się jeszcze do jakiegoś innego Rossmanna, bo cena jest całkiem spoko.
Za 40 zł, więc polecam wypróbować, jeżeli jeszcze nie mieliście. Ten zapach jest piękny, wezmę sobie, później Wam go zrecenzuję, a ten jest taki bardziej przyprawowo-świąteczny. Ten jest zdecydowanie inny, nazywa się Sparkling Holiday. W sklepie C&A dużo wyprzedaży, wzięłam sobie trochę różnych ciuchów. Zobaczcie w ogóle, kurtka za 4 dychy. To jest ten sam model, co mam tą moją srebrną. Zobaczę, jak w tym będę wyglądać, jestem nawet ciekawa. No myślę, że może bym sobie ją kupiła na spacer z psem. Kurtka, słuchajcie, za 4 dychy to swetra często się nie kupi. Ja z tamtej mam rozmiar mniejszy, ale wydaje mi się, że też chyba jest okej. Chyba sobie wezmę ją. Za taki hajs. Swetry żarówy, fajne są. Tutaj aparat nie oddaje tego koloru, naprawdę jest mocno no nowy, tylko tak za duży. I taki króciutki, no nie? Króciutko. Jak znajdę spodnie z wysokim stanem, to będę kupowała swetry wyższe, ale jak widzicie, mam problem ze spodniami, bo niestety wiele jest ich za krótkich. Ten sweter jest bardzo fajny, 30 zł kosztuje, tylko że ja mam XL, bo była albo XL, albo XS, więc ten jest jednak dla mnie trochę za duży, ale jak wam się podoba, to może znajdziecie u siebie w sklepie. Bardzo milutki. To jest bluza z działu dziecięcego. Fajna faktura, ale niestety czuję się w tym jak bomba. To jest takie ściągane tutaj. Fajny kolorek. Kolejny sweter, ale nie wiem. <laughs> To już w ogóle wygląda jak bomba. Mierzę koszulę. W koszulach też w ogóle nie chodzę, ale może 30 zł kosztuje na przecenie. Fajny materiał, taki bardzo przyjemny. No nie wiem, co myślicie, bo ja tak w sumie się zastanawiam. Od razu przymierzyłam leginsy. W C&A bardzo często są takie dłuższe leginsy, ale niestety te są trochę krótkie. Widzę, że mi tutaj ponad but wystają, więc niedobrze. Kolejne leginsy to już jest w ogóle jakaś komedia. Jedna nogawka. O, ta jest dużo krótsza od drugiej, ale też są takie. Więc z tymi spodniami czy leginsami to ja muszę się tyle namierzyć, żeby cokolwiek mi pasowało, więc szkoda. Wreszcie piękne lustro. Jestem dzisiaj na polowaniu promocji. Teraz czas na H&M. Zobaczcie, jakie ceny. 15 zł. Tu na przykład ze 130 na 22,90 przecenione, więc naprawdę duże promocje. Taki sweterek do leginsów 64 zł ze 130. Z tyłu ma kaptur. Niby to jest XL, ale podoba mi się taki bardziej oversize. Wiecie, o co chodzi. Przymierzyłam te leginsy, co pokazywałam na początku. I fajnie wygląda ten sweter do leginsów. Tu jest niby krótszy, leginsy na pewno odpadają, bo są po prostu za duże. A rozmiar mniejsze będą już tutaj na mnie za małe, bo czuję bardzo obcisłe. Przymierzamy dalej. Mam fajne dżinsy, takie szerokie. Jeszcze się nie zapięłam, tylko wkurzające to będzie na guziki zapinanie. Wiadomo, że nie do takich skarpet, ale powiem wam, że strasznie króciutkie. Zamówiłam coś w ogóle, czego bym... Zamówiłam, przymierzyłam, czego bym w ogóle nie wzięła. Patrzcie. Takie rękawki. Coś takiego.
Suknia mega długa do ziemi i ma taki rozpór. Wow. Myślicie, że mogę to wziąć? Chyba to wezmę dla testu. <laughs> Najwyżej zwrócę, zobaczycie, się będę w tym dobrze czuć. Ale wydaje mi się, że chyba jest to ciekawe. Nie mogę tutaj się objąć, słuchajcie, bo jestem <laughs> taka wysoka, ale chyba fajne. Ten sweter z dużej przeceny jest jednak za duży, ale nie wiem, czy bym go nosiła, bo jest taki trochę kujący. Ten mógłby być, nawet do leginsów byłby dobry, ale jakoś tak średnio się w nim czuję. Na pewno też jest z naturalnymi włóknami <laughs> błyskujący. Pokażę wam teraz coś śmiesznego, zobaczcie. Jednorożec. Proszę bardzo, bluza jednorożec. Usłyszałam od mamy, że to jest najlepsza stylowa całych zakupów. No pewnie tak, ale nie biorę tego, bo to jest mega krótkie. Świąteczna galeria. Aż się boję tu rękę wystawić. Zobaczcie, jaka choinka wielka. Ale te bomby, bombki, bombile, naprawdę ogromniaste. Co jemy? Nie widać, ale lody zimą, pozdrawiam. W radiu przed chwilą usłyszałam, że w Rosji w jakimś ogrodzie botanicznym magnolie zakwitły. A powiem wam, że tutaj u nas w okolicach w Wiśniewie zakwitły wiśnie. Może tam pojadę, bo przyjeżdżam tam w drodze do szpitala. Wiśnie z Wiśniewa? Nieźle. Trochę tych zakupów zrobiłam, a i tak nie byłam jeszcze we wszystkich sklepach, jakich chciałam. Stella, mój wilku, nawet w ciemności cię widać. Ciu, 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 ciu! Ty! Aparat by mi się rozwalił. Bym musiała nowy aparat kupować. I tak muszę. Cześć, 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 krówka! Ty tancerz. A co ty mi chcesz gryźć sweter? Jaka to radość! Fibi była na górze, a panda na dole urzędowała i się stęskniła. Ojeju! A! Jakie łapie. Ajajaj, jakie kochane. Będę robić sobie kanapkę moją ulubioną, ja na nią mówię niemiecka. Tutaj będzie bułka bawarska z Lidla, którą wczoraj kupiłam i ogórek konserwowy. Przekroiłam, nałożyłam ser. Dodaję do tego jeszcze szynkę i do opiekacza to wkładam. Do środka włożę ogórki konserwowe i poleję to sosem hamburgerowym. Super. A teraz to jest w opiekaczu. Nie będzie to wyglądało za ładnie, bo się po prostu to zgniecie, ale jest pyszne. Założyłam moją czapę i mój piesek tu przyszedł. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie na dole czerwony przycisk subskrybuj. Jeżeli chcecie, żeby ten film pokazał się większej ilości osób, to po prostu skomentujcie, a YouTube wtedy odbierze ten znak, żeby dalej go posłać. Do zobaczenia już jutro, buźka. Pa, pa.